Serdecznie w Urzędzie Miasta na comiesięcznej konferencji prasowej z udziałem pana prezydenta Norberta Mastalerza i pana przewodniczącego Rady Miasta pana Dariusza Kołka. Temat też tradycyjnie podsumowanie kolejnego miesiąca pracy i zapowiedź program najbliższej czwartkowej sesji Rady Miasta i tradycyjnie pan prezydent przedstawi. Bardzo proszę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak co miesiąc w kilku zdaniach postaram się zainteresować Państwa działaniami tarnobrzeskiego samorządu. trzydziesty ósmy miesiąc tej kadencji za nami. Zawsze rozpoczynamy od programów pomocowych środków unijnych, a więc zagadnień, które bezpośrednio wpływają na nasze możliwości wydatków majątkowych, wydatków inwestycyjnych. Za nami konsultacja w nowym kształcie Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Przypomnę, jedna z czterech zaplanowanych przez marszałka województwa Władysława Ortyla konsultacji społecznych odbyła się na Zamku Dzikowskim. Za nami ogłoszenie i rozstrzygnięcie przetargów w zasadzie na dwadzieścia siedem dróg. Zostało nam do powtórzenia postępowanie przetargowe w przypadku jednej drogi ulicy Sieleckiej, z tego co pamiętam, gdyż oferta no, nie spełniała naszych uwarunkowań finansowych. Pozostałe przetargi na zarówno modernizację dróg gminnych, jak też powiatowych, czy drogi wojewódzkiej siedemset dwadzieścia trzy zostały rozstrzygnięte i część wykonawców już będzie wchodziła na najbliższym czasie na plac budowy. Również przygotowujemy się do nowej perspektywy unijnej. Za nami konsultacje, ale przed nami wiele prac, aby ukształtować, urealnić nasze oczekiwania względem nowej perspektywy i ewentualnej dotacji ze środków Unii Europejskiej, jakie, na jakie liczylibyśmy w perspektywie lat dwa czternaście dwa dwadzieścia. Pierwszym zagadnieniem to jest Tarnobrzeski Obszar Funkcjonalny i przygotowanie wspólnych projektów, które w ramach już w tej chwili nie Z I T-ów, a R I T-ów, jak Państwo mogliście się przekonać, gdyż zarząd, mając problemy, czy obawiając się ewentualnie problemów w niektórych częściach województwa, ostatecznie postanowił, że Z I T-y zastąpią regionalne inwestycje terytorialne, czyli w dalszym ciągu możemy liczyć na pulę środków, nazwijmy to znaczonych, na inwestycje, ale inwestycje o charakterze integrującym w naszym przypadku Tarnobrzeski Obszar Funkcjonalny. Oczywiście tworzymy również listę wspólnych planowanych przedsięwzięć w odniesieniu do Tarnobrzeskiego Obszaru Funkcjonalnego. Z takich planowanych przez gminę, przez miasto Tarnobrzeg W ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego, Tarnobrzeskiego Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego złożyliśmy trzy propozycje. Jedna to jest zagospodarowanie terenów zdegradowanych Tarnobrzeskiego Obszaru Funkcjonalnego oraz poprawy stanu środowiska. Zakres planowany przez nas w ramach R I T ów będzie obejmował remont ulicy Górniczej, budowa drogi dziś nazywanej mianem drogi opaskowej. No, w perspektywie najbliższych sesji, najbliższego czasu oczywiście ta droga opaskowa już doczeka się właściwej swojej charakterystycznej nazwy wzdłuż Jeziora Tarnobrzeskiego, otwierając dojazd do terenów poprzemysłowych przeznaczonych na cele gospodarcze. Wartość kosztorysowa to jest osiem milionów, budowa instalacji wodno-kanalizacyjnej sześć kilometrów to jest osiem milionów, remont ulicy Chmielowskiej z ulicą Zakładową to jest pół miliona, odcinek około kilometra, remont drogi na odcinku od ulicy Górniczej do ulicy Opaskowej to jest blisko sześćset metrów i remont ulicy Siarkowej z ulicą Opaskową również około sześćset metrów, jak też remont ulicy Ocickiej do Orląt Lwowskich jeden kilometr dwa i pół miliona złotych, jak też wykonanie oświetlenia. To jest w ramach Z I T u, nie mówimy o funkcjach rekreacyjnych, sportowych, wypoczynkowych, <clears throat> ponieważ staramy się zabiegać o to, aby te zadania były realizowane w ramach projektów kluczowych dla województwa już w takiej typowej części rekreacyjno-wypoczynkowej. Łącznie wartość tego projektu opiewać będzie na dwadzieścia sześć i pół miliona złotych. Poziom dofinansowania to jest osiemdziesiąt pięć procent środków pochodzących z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. <clears throat> Drugie zadanie, które w ramach naszego miejskiego obszaru funkcjonalnego, Tarnobrzeskiego obszaru funkcjonalnego chcieliśmy zrealizować, to jest promocja i wzmocnienie potencjału kulturowego Tarnobrzeskiego Obszaru Funkcjonalnego. Przedsięwzięcie to obejmuje taką swoistą wiązankę projektów ukierunkowanych na zagadnienia instytucji kultury i promocję mikroregionu, a więc naszego obszaru, Tarnobrzeskiego Obszaru Funkcjonalnego. Zakres przedsięwzięcia to dokończenie procesu renowacji oraz rewitalizacji obiektu Zamku Dzikowskiego i jego otoczenia oraz ich wykorzystanie do realizacji imprez o ponadregionalnym charakterze, realizacja wydarzeń konferencyjno-wystawienniczych oraz zapewnienie do nich dostępu zarówno mieszkańcom miejskiego obszaru funkcjonalnego w Tarnobrzegu, jak też innym przyjezdnym spoza tego obszaru. Renowacja zabytkowych obiektów Tarnobrzeskiego Domu Kultury oraz sąsiadującego z nim zabytkowego obiektu przy ulicy Kościuszki, a więc obiektu, w którym się znajdujemy. Zbudowanie systemu organizacyjno-technicznego zapewniającego spełnienie przez Tarnobrzeski Dom Kultury funkcji subregionalnego Centrum Kultury i Promocji Terytorialnej. W ramach tego jest rewitalizacja zabytkowej willi Szypowskiego na potrzeby muzeum w Nowej Dębie, ponieważ to są wspólne jakby cele po obu stron, jak też zbudowanie unikalnej oferty kulturalno-rekreacyjnej obejmującej infrastruktury Jeziora Tarnobrzeskiego oraz trasy obejmujące atrakcje tak zwanej turystyki przemysłowej. Całość, wartość przedsięwzięcia to szesnaście i pół miliona złotych. Wkład z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego to przeszło czternaście milionów. I trzecim jakby filarem, ponieważ zgodnie, zgodnie z, zgodnie z założeniami unijnymi przy okazji realizacji tak zwanych twardych projektów, to jest projekt związany z wydatkami inwestycyjnymi. Obowiązkiem nowej, nowej perspektywy będzie realizacja również projektów w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego i we współpracy z Urzędem, Powiatowym Urzędem Pracy w Tarnobrzegu będziemy realizować zadanie pod nazwą Kapitał Ludzki w przedsięwzięciach realizowanych w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych obszaru funkcjonalnego miasta Tarnobrzega i siedem milionów złotych na wspólne tak zwane miękkie projekty w obrębie rynku pracy, które poniekąd będą stanowiły integralną część każdego z tych projektów. Ja tutaj zamarkowałem kwestie związane, ponieważ każde z zadań, które będzie realizowane przez czy tarnobrzeski samorząd w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego, czy przez Nową Dębę, czy przez Baranów Sandomierski, czy przez inne podmioty, a więc Grębów i Gorzyce stanowiące o, o trwałości całego obszaru funkcjonalnego. Każdy z tych podmiotów swoje zadania, które będzie zgłaszał, będą te zadania musiały się wpisywać e, jako zadania, z których w wyniku ich realizacji każdy z mieszkańców e, całego obszaru powiatu tarnobrzeskiego powinien na tym zyskiwać. Jeśli chodzi, drodzy Państwo, o zagadnienia związane z inwestycjami, to tak jak Państwa już informowałem, operator dopina szczegóły z jednym z pierwszych inwestorów, który pojawił się w parku. Za nami już praktycznie zrealizowany zakres inwestycyjny budowy stanicy żeglarskiej. W dniu jutrzejszym już rozpoczynamy prace odbiorowe po tym przeglądzie styczniowym, chyba tak, o ile mi pamięć nie, nie zawodzi. Od jutra rozpoczynamy odbiór końcowy i jednocześnie ogłaszamy przetarg na operatora, który będzie zarządzał w imieniu miasta stanicą żeglarską wraz z keją pływającą. Trwają również prace, do dziesiątego kwietnia powinny się one zakończyć, związane z zakończeniem procesu odrestaurowania, modernizacji parteru Zamku Dzikowskiego za kwotę ponad stu pięciu tysięcy złotych. Są to środki pochodzące z budżetu miasta. Chcemy związać skrzydło wschodnie, które powoli wypełnia się w ramach Regionalnego Centrum Natura dwa tysiące treścią przyrodniczą. Będzie ten proces trwał do kwietnia. Od marca już będą uruchomione lekcje muzealne, przyrodnicze dla tarnobrzeskich i nie tylko tarnobrzeskich placówek oświatowych. Chcieliśmy w Dzień Ziemi otworzyć już tak oficjalnie, kiedy w pełni w, w sprzęt audiowizualny, w elementy jak najbardziej kojarzące się i promujące obszar Tarnobrzeskiej Doliny Wisły w ramach obszaru Natury dwa tysiące, więc też sygnalizuję, że już od miesiąca marca będzie otwarty dostęp do regionalnego centrum, regionalnego naszego centrum mieszczącego się w skrzydle wschodniej, a jak Państwo wiecie, najlepiej jest tak zwany kredens, a więc pomieszczenie łączące zasadniczą część zamku na parterze ze skrzydłem wschodnim, jak też to zaplecze gospodarcze. Chcieliśmy to wszystko objąć tym procesem tak, żeby już mieć cały parter zarówno w jednym, jak i też w drugim skrzydle zagospodarowany. Mamy nadzieję, że do dziesiątego kwietnia <clears throat> te cztery pomieszczenia znajdujące się na parterze Zamku Dzikowskiego zostaną zagospodarowane zgodnie z projektem. Przeszliśmy, drodzy Państwo, do trzeciego etapu, drugiego etapu, to się tak ładnie inwestycyjnie pod kątem dotującego, a więc Urzędu Marszałkowskiego nazywa, a więc zapełnienia treścią, tak mówiąc kolokwialnie, tego, co przez ostatnie dwa lata widzieliśmy, a więc ten, ta słynna plaża pod trybunami stadionu piłkarskiego, zostanie to wszystko zagospodarowane na potrzeby szatni obiektów użytkowych, którymi no, będzie gospodarzami tych obiektów będzie klub piłkarski i piłkarze korzystający na co dzień ze stadionu. Oczywiście będzie to wszystko funkcjonowało pod auspicjami Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Warunki pogodowe sądzę, że pozwolą, nie przewiduje się jakoś specjalnie drastycznego nawrotu zimy, więc mamy nadzieję, że do kwietnia zrealizujemy zadania inwestycyjne, bo wyłoniony został wykonawca, dwa kolejne orlątka, a tym razem przy przedszkolu numer cztery przy ulicy Tracza i przy przedszkolu zlokalizowanym przy ulicy Dąbrowskiej na największym tarnobrzeskim osiedlu Serbinów. Również myślę, że bez przeszkód wykonawca dotrzyma terminów odbudowy boisk piłkarskich na osiedlach Sobów i Wielowieś, jak też mamy nadzieję, że w marcu pierwsi podopieczni Objęci opieką społeczną, a więc działalnością Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, znajdą się w budynku przy ulicy Wędkarskiej, zagospodarowanym budynek na potrzeby tak zwanych mieszkań chronionych. W chwili obecnej trwają ostatnie detale związane z urządzaniem tych pomieszczeń, zaopatrywaniem w sprzęt no, codziennej potrzeby, jak lodówka, jak, jak meble, łóżka czy inne wyposażenie. I mamy nadzieję, tak jak powiedziałem w marcu, że pierwsi podopieczni, osoby znajdujące się w trudnym położeniu życiowym, znajdą przy ulicy Wędkarskiej swoje przysłowiowe cztery kąty. Warunki pogodowe umożliwiły rozpoczęcie modernizacji ulicy jedenastego listopada. Tak jak już to wielokrotnie informowaliśmy Państwa, mamy nadzieję, że firma, która wygrała to postępowanie przetargowe, w sposób sprawny przeprowadzi remont tej jednej z ważnych arterii w sercu naszego miasta. Trwają prace nad budową bieżni stumetrowej. Tu pewne wyjaśnienie i deklaracja. Chciałbym, aby w każdym kolejnym roku w ramach infrastruktury szkolnej, tam oczywiście gdzie to jest możliwe, budować, popularyzując ruch, lekką atletykę jako królową sportu, budować bieżnie lekkoatletyczne. To jest jakby pierwszy projekt budowy. Oczywiście mamy w chwili obecnej już projekt na budowę pełnowymiarowego stadionu lekkoatletycznego. Mówiąc o stadionie, nie myślę tutaj o zapleczu, które będzie generować określone koszty. Myślę przede wszystkim o urządzeniach lekkoatletycznych. Mamy wskazaną lokalizację. Tą lokalizacją jest teren przy ulicy Kopernika, bezpośrednio sąsiadujący czy leżący na terenie zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer jeden. Jednocześnie wszystkie uzgodnienia w tej mierze mamy. Jest tylko jeden zasadniczy problem. Czekamy, aż jeden z elementów gazociągu biegnącego po tej działce zostanie przez P G N I G E ostatecznie, tak jak P G N I G E zapowiada, ponieważ trwa, trwa wymiana gazociągu, przejścia przez nasze miasto, tej całej operacji gigantycznej, więc w momencie, kiedy P G N I G E uwolni tą działkę, ponieważ nie możemy niestety wybudować na tej rurze gazowej, tak mówiąc popularnie, stadionu lekkoatletycznego, więc w momencie, kiedy w ramach swojego zakresu inwestycyjnego ta spółka gazowa no, zmieni bieg tego gazociągu zasilającego odbiorców, no to wtedy rozpoczniemy starania o dotację do budowy, a póki co, tak jak mówię, będziemy starali się przy szkołach budować skocznie w dal, budować na ile możliwości będą pozwalały budować bieżnie lekkoatletyczne.
Za, za nami remont sal gimnastycznych w szkole podstawowej numer trzy. I oczywiście ten proces będziemy kontynuować na miarę możliwości. Będziemy szukać w budżecie środków w ramach wydatków bieżących, tak żeby no, nieremontowane sale no, przez kilkanaście lat no, zyskiwały na, zarówno pod kątem bezpieczeństwa, jak też codziennej eksploatacji. Z spraw bieżących, drodzy Państwo, cały czas jesteśmy już po części konkursów, a przed jeszcze konkursami, zadaniami związanymi z kulturą. Mówię o w ramach dotacji, grantów dla organizacji pozarządowych. Za nami cała sfera polityki społecznej, ochrony zdrowia, sfera wynikająca z działalności czy świetlic socjoterapeutycznych, środowiskowych, jak też podziału środków na tak zwany duży, mały sport, czy inne zadania w kwestii związanej z rekreacją i wypoczynkiem. Przed nami spory filar dotacji na działalność w sferze kultury i dziedzictwa narodowego. Myślę, że w przyszłym tygodniu, w przyszłym tygodniu już będziemy wiedzieli, <clears throat> jakie zadania zyskają aprobatę. Również rozpoczęła swoją działalność Rada Seniorów. W międzyczasie ustawodawca wprowadził możliwość powołania do życia decyzją Rady Miasta Miejskie Rady Seniorów. Natomiast uznaliśmy w związku z tym, że całe ostatnie pół roku odbywał się konwent, byli wybierani przedstawiciele spośród organizacji pozarządowych, że do końca tej kadencji Rada, natomiast Rada również przygotuje na potrzeby, Rada Seniorów przygotuje na potrzeby Rady Miasta projekt uchwały, projekt statutu, który w toku jeszcze tych ośmiu miesięcy działalności samorządu tej kadencji radni wprowadzą stosowne zmiany już od nowej kadencji wraz z wyborem władz samorządowych na nową kadencję, z wyborem rad osiedli na nową kadencję również dojdzie do wyborów Rady Seniorów. Drodzy Państwo, również przygotowane, przygot-, trwają przygotowania przetargu na świadczenia w komunikacji miejskiej, aby nie zostać zaskoczonym jakimiś niespodziankami cenowymi, więc robimy to z określonym wyprzedzeniem. Informacja jest również pozytywna. Oczywiście to nie przesądza, czy otrzymamy dotację z programu Gazella, natomiast wpłynęła do nas informacja, że nasz wniosek przeszedł no, dość żmudną procedurę z efektem pozytywnym. Jeszcze raz zaznaczam, nie oznacza to wcale, że otrzymamy, ponieważ tych wniosków, które zostało złożone, zostały złożone, jest znacznie więcej niż pula, transza środków przeznaczonych przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. Natomiast ten proces w zasadzie już od roku był wydłużany, było szereg wątpliwości ze strony oceniającego te projekty, więc w tym tygodniu otrzymaliśmy informację od zarządu Narodowego Funduszu, że nasz wniosek uzyskał pozytywną ocenę i został wpisany na listę projektów do dofinansowania. Jakie to miejsce i czy otrzymamy? Myślę, że jeszcze chwilkę musimy na ten temat poczekać, ponieważ Państwo pytacie często o te różne zawirowania, ponieważ niewątpliwie zbliża się dużymi krokami kampania wyborcza. Dla mnie to nie będzie nowość w stosunku do mojej osoby. Kiedy nie byłem prezydentem, prowadzono kampanię nienawiści, oszczerstw i pomówień, więc w zasadzie <clears throat> można powiedzieć, że dzisiaj zmieniło się tylko to, że kiedyś rządzący tym miastem prowadzili kampanię pomówień, oszczerstw pod moim adresem, kiedy byłem radnym opozycji, dzisiaj jestem prezydentem i te osoby, które <laughs> kiedyś rządziły, prowadzą taką samą kampanię. Natomiast w szczegółach nigdy się nie będę specjalnie do tego odnosił. Będę korzystał z ochrony prawnej, jaka przysługuje każdemu mieszkańcowi Tarnobrzega, czy też osobie pełniącej funkcje publiczne i na pewno już w tej chwili nie będę pozostawiał pewnych elementów pomówień czy oszczerstw bez, bez reakcji. Ostatnie zagadnienie oczywiście, drodzy Państwo, już możemy oficjalnie poinformować. <clears throat> Urodziny miasta kolejne, a więc Dni Tarnobrzega planujemy trzydziestego, trzydziestego pierwszego maja, pierwszego czerwca. Aktualnie dopinamy wszystkie kwestie związane z programem tegorocznych Dni Tarnobrzega. Już wiemy, że piątkową gwiazdą wieczoru to będzie zespół Piersi, że w ramach sobotniej, sobotniej, sobotnich występów, jak też niedzielnych zobaczymy Dodę w sobotę, zobaczymy w niedzielę Golców, jak również no, legendarny bądź co bądź zespół T S A. Mamy nadzieję, że tak jak w latach poprzednich, w sposób bardzo dla nas korzystny, firmy, tarnobrzeskie przedsiębiorstwa, przedsiębiorcy funkcjonujący na terenie naszego miasta pozwolą nam zorganizować Dni Miasta z takim rozmachem, jak to miało miejsce w roku Minionym czy też poprzednich trzech latach. Również do końca lutego czekamy na propozycje związane z logiem Dni Tarnobrzega. Co roku proponujemy swoistą dla miłośników grafiki zabawę, konkurs, w którym każdy z potencjalnych miłośników tej formy wyrażania swoich talentów, zmysłów artystycznych może przedstawić swoją propozycję. Jest, ma to już sporą historię, chyba pięcioletnią, przedstawiania czy konkursu na logo miasta, a więc sięgające jeszcze zwyczajów z poprzedniej kadencji. Chcemy to uszanować i kontynuować. Tyle z mojej strony. Dziękuję serdecznie.